Bla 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 bla.
Oto przed państwem Gustaw, bredzący, co mu ślina na język przyniesie.
Bla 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 bla.
O, a propos śliny. Właściwości psiej śliny. Zapraszamy do oglądania. Czy to prawda, że psia ślina odkaża rany?
Tak, psia ślina posiada właściwości odkażające i oczyszczające. Dzięki zawartości lizozymu, to znaczy takiego białka związanego z systemem odpornościowym.
A czy psia ślina pomaga na rany ludzkie?
Lizozym jest wspaniałym, ewolucyjnym narzędziem ochronnym, ratującym psa przed powikłaniami związanymi ze zranieniem, lecz niestety nie zadziała on tak samo dobrze w stosunku do ludzi.
Czyli co?
No nie, na ludzi nie działa.
A.
Ślina psa nie posiada żadnych właściwości leczniczych dla człowieka. Co więcej, może dla niego stanowić zagrożenie.
Czyli powiedzenie pies ci rany lizał nie ma sensu.
Nie ma takiego powiedzenia.
Czy to prawda, że w psiej ślinie są zarazki?
Gruczoły pełne feromonów są umiejscowione u psów bezpośrednio przy ujściu odbytu, by pies mógł jednocześnie zaznaczyć swoją obecność zapachem na danym terytorium, ostrzec rywali czy wzbudzić zainteresowanie u samic. Dlatego psy wąchają często odchody innych psów. A więc tak, psia ślina oprócz enzymów bakteriobójczych i oczyszczających pełna jest zarazków i chorobotwórczych drobnoustrojów.
Ty, co ty mi oczy mydlisz feromonami? Mów wprost.
Tak, w psiej ślinie są zarazki.
No i dziękuję bardzo. Czy pies może wylizywać swoją ranę?
Należy pamiętać, że wielokrotne lizanie konkretnego miejsca powoduje również mikrourazy skóry. Języki psów są szorstkie, więc takie lizanie można porównać z uporczywym pocieraniem skóry szorstką stroną gąbki kąpielowej kilkadziesiąt razy z rzędu. Stan zapalny murowany. Oczywiście w psiej ślinie znajdą się również takie substancje jak lizozym, którego zadaniem jest walka z drobnoustrojami, ale nigdy nie zapewni on całkowitej jałowości skóry. Psy po zabiegach chirurgicznych muszą nosić specjalne ubranka lub kołnierze, właśnie po to, by nie mogły lizać ran. Dysponujemy badaniami, które jasno pokazują, że wylizywane rany goją się dłużej. Między innymi z powodu powikłań bakteryjnych czy rozchodzenia się brzegów, co na ogół skutkuje koniecznością przeprowadzania kolejnego zabiegu. Lekarze weterynarii rozpoznają rozlizane rany chirurgiczne. Także nie rozlizywywuj sobie ran, bo lekarz rozpozna, że rozlizane, rozumiesz?
Nie.
No dobra. Tak czy siak, takie rany są dużo mocniej obrzęknięte i zaczerwienione niż rana czysta.
Czyli każde lekarstwo może stać się trucizną, powiedział epicko i dumnie Boczek w jednym z przebłysków swojego niezrównanego intelektu.
Boczek, dlaczego sam sobie robisz narrację?
Dlaczego ty tak bardzo lubisz wszystko lizać?
Podczas lizania mózg czworonoga uwalnia endorfiny, zwane powszechnie hormonami szczęścia, które uspokajają, zapewniają satysfakcję i budzą radość. W sposób szczególny czworonogi upodobały sobie lizanie człowieka. Robią to, aby okazać miłość i tęsknotę, powitać po długiej nieobecności, czy zdobyć informacje.
Chodzi oczywiście o wszystkie informacje, które pies może zdobyć poprzez swój smak i przede wszystkim węch. Dlatego jeśli myślisz, że możesz iść w odwiedziny do innego psa, a potem wrócić i twój pies się o tym nie dowie, jesteś w błędzie. Na przykład moja człowieczka ostatnio była u moich znajomych, ale mnie nie wzięła i potem wróciła i...
Gutek, to jest Boczek and Gutek Show, a nie smutne historie Gutka. Lećmy dalej. Dobra, ja wiem wszystko. Żegnam się. Co?
No, powiedziałeś, żegnam się, ale nie pożegnałeś się.
A czy jak na przykład kot, taki jak ja, Boczek, podrapie psa, takiego jak ty, w nos, to czy psia ślina mu pomoże na taką ranę?
Pewnie tak, ale nie sprawdzajmy tego, widzimy się w kolejnym odcinku! Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.